Cześć i dzień dobry wszystkim, z tej strony Mufik i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Disgaea 7 Vows of the Virtueless. Ten tytuł jest strasznie ciężki. Okej. Ostatnio sobie chyba, z tego co pamiętam, dotarliśmy do momentu, gdzie Pirilika, jeśli dobrze wymawiam, chciała zobaczyć się z Shogunem, żeby z nim porozmawiać o pewnych naglących kwestiach, więc wydaje mi się, że bez dłuższej zwłoki możemy spróbować odpalić kolejną rundę i zobaczymy, czy będzie nam dane pogadać z Shogunem.
I'll show you the way, dude.
Stawiam, że nie, ale byłoby za szybko, ale zobaczymy. Co tu dalej jest? Złota skrzynka za wyczyszczenie w ciągu 3 tur. Próbujemy.
Wow! Udo Castle! I've been dreaming of this moment!
Wow! Zamek Ewdo! Marzyłam o tym momencie.
What a magnificent castle!
Cóż za wspaniały zamek.
Hinomoto's culture may no longer be prevalent, but I still feel its strength.
Może i kultura Hinomoto już dłużej nie istnieje, nie przetrwała aż tyle, ale nadal czuć siłę tego Hinomoto.
Well, good for you. This is all thanks to me.
Dobrze, że się cieszycie, ale to wszystko dzięki mnie?
You're absolutely right. You've guided us, fought for us. You've been such a big help!
Masz całkowitą rację. Poprowadziłeś nas, walczyłeś dla nas, byłeś niesamowitą pomocą.
There's no way we would have made it this far without you, Fuji!
Nie ma opcji, żebyśmy dotarli tak daleko bez ciebie, Fuji.
We're in your debt. Thank you so much!
Jesteśmy twoimi dłużnikami. Bardzo ci dziękujemy.
Stop thanking me!
Przestań mi dziękować. Nie wiem czemu krztusi się krwią.
Eek!
No właśnie.
Are you okay? What's with all that blood?
Czy wszystko ok? O co chodzi z tą krwią?
Don't get close to me! Don't be nice to me! And definitely don't thank me.
Nie podchodź do mnie, nie bądź dla mnie miłym i nie dziękuj mi.
I'm allergic to empathy.
Mam alergię na empatię. <laughs> Okej?
You're allergic to empathy?
Masz alergię na empatię?
I've never heard of that. How does that work?
Nigdy o tym nie słyszałem. Jak to działa?
I'm a demon!
Jestem demonem.
It's not exactly weird.
To wcale nie jest dziwne.
Friendship, love, and passion skeeve me out.
Przyjaźń, miłość i współczucie
So don't ever thank me again.
mnie ranią? Chyba w tym kontekście. Więc nigdy więcej mi nie dziękuj.
But you helped me! Of course I have to thank you for your kindness.
Ależ przecież mi pomogłeś.
<laughs> Thanks a billion.
Oczywiście, że muszę odpłacić ci uprzejmością.
<laughs> Didn't I just say I hate kindness?
Czy właśnie nie mówiłem, że nienawidzę uprzejmości?
Are you doing that on purpose?
Czy ty to robisz celowo?
Huh? But you're guiding us.
Ale prowadzisz nas.
What's not nice about that?
Przecież...
<sighs> You'll see soon enough. <sighs> Hey, you've got visitors.
Okej, niedługo się przekonasz. Okej, masz jakichś gości.
Huh? What's this? Look at all these people with weapons! <laughs> Heading straight for us!
Cóż to, popatrzmy na tych wszystkich ludzi z brońmi, którzy zmierzają prosto na nas.
Intruder alert! Intruder alert!
O. Intruzi na perymetrze. Uwaga. I wjechali. Tak, rundy mogą zawierać geopanele i geosymbole. I to jest związane z czymś, co się nazywa geoefektami. Geopanele to te kwadraty na podłodze, które są różnokolorowe i same z siebie nie mają żadnego efektu. Ale ten efekt jest określany poprzez te stożki, nie stożki, czy jakim tam było, piramidy, o, będziemy to piramidami nazywać. Te piramidy same w sobie też są bezużyteczne, ale kiedy piramida trafia na panel, to wtedy zaczyna oddziaływać na wszystkie panele tego samego koloru. Piramida może osłabiać przeciwników o 50%, kiedy położona na fioletowym panelu. No. Najedź nad panelem i wciśnij trójkąt i później prawą gałkę, żeby zobaczyć, jakie są efekty. Piramidy można podnosić i rzucać, ponieważ te efekty mają wpływ na sprzymierzeńców i na przeciwników. To nie wszystko, co wykonują te geoefekty. Niszczenie symboli sprawia, że panele pod nimi zmieniają kolor. Tak, i wtedy panele zmieniają kolor na ten kolor, który miał zniszczony geosymbol. Jeżeli są tego samego koloru, to nic się nie dzieje. I zmiana koloru przechodzi w miarę jak są od tego punktu, gdzie była piramida. I zadaje obrażenia i ma to też wpływ na naszych sojuszników.
Jeśli chodzi o piramidy, cele zniszczone przez zmianę kolorów są zniszczone. Nie, cele, które odnoszą obrażenia przez zmianę kolorów, są zniszczone, nieważne co. A, chodzi o to, że jeżeli w wyniku takiej kaskady piramida zostanie zniszczona, to ona odpala następną zmianę. I to nazywamy geochainsami. Można wyzerować mapę, kiedy zniszczymy wszystkie piramidy i panele. Po prostu zmienią po kolei wszystkie kolory, także nie mają już na co zmienić. Zniszczenie wszystkich paneli nazywa się całkowitą destrukcją i zadaje obrażenia wszystkim przeciwnikom. Ok. Czyli brzmi podobnie jak w poprzedniej części. Recovery 20%, enemy boost 50%, enemy weaken 50%. Jakbyśmy to chcieli odpalić? A, i tutaj jest Geonull, czyli dobrze by było, żeby on zmienił kolor jako ostatni, z tego co rozumiem. Tu. <laughs> Jakby to trzeba było zrobić. Jeżeli go zniszczę, to to mi zmieni kolor na fioletowy. Jeżeli zniszczę tutaj, to to mi zmieni kolor na czerwony. I przerzucając go tutaj, będę miał cały ten we fiolecie. Później zmieniamy na czerwony. No chyba tak, nie wiem, chyba za dużo o tym myślałem.
So, you want a duel?
Dajemy tu Pirilikę, liftuj, rzucaj, zobaczymy, czy dobrze kombinuję.
Let it rip!
Chyba będzie na dwa razy to trzeba zrobić.
My turn!
Tylko jak ja to tu teraz odpalę, to mi się striggeruje ten symbol. Tego byśmy nie chcieli. Chciałbym tu Combo Breaker po prostu odpalić, ale nie wiem jak.
Może trzeba to zrobić w ten sposób. Ty jedziesz tu. Liftuj.
Lightweight!
Rzucaj. Tu wzywamy naszego Fujiego.
You sure about this?
Atak. Ogień. Jej! O to chodziło. Ci tam zostali na jakichś strzępach, możemy skończyć tą rundę.
I'll take your cash and your life!
Ok, Fuji poszedł do przodu jak zły. Czy ty będziesz w stanie rozklepać tego? Tak. Ty zniszczysz Lorenzo, a ty dobijesz Biliama. Ogień. Raz, dwa, trzy. Dziękujemy. Uuu, nie trafiła w Lorenzo. No co za dramat. Co za niefart.
Let us pray.
Dobra, Gloria. Tu wzywamy nasze nowo zatrudnione jednostki.
I got this!
Excuse me.
Dawaj, miotniesz tym Stevenem. Nie za daleko. Ale mam nadzieję, że Steven już da radę dojść na własną rękę.
As best I can.
Tak jest, atakuj, dobij tego Lorenzo. Dziękuję.
Dude.
Nie udało się na trzech jednostkach, bo nie trafiła. Peszunia.
Goodness! That was close! They would have definitely captured us!
Uff, było blisko. Zdecydowanie by nas pochwycili.
Dear me, what horrid ruffians! I am quite uninterested in a tour of the local prison.
Cóż za okropne łotrzyki. Nie interesuje mnie wycieczka po lokalnym więzieniu.
No matter. Fuji was splendid, so dependable, so magnificent!
Nie ma znaczenia, Fuji był wspaniały.
You really are a true warrior!
Niesamowity. Można na tobie polegać, jesteś wspaniałym wojownikiem.
Thanks. I'll help all I can, if you pay me.
Dzięki. Pomogę ile mogę, tylko jeśli zapłacisz.
What? You're doing it for the money?
Co? Ty to robisz dla pieniędzy?
Not out of the goodness of your heart?
Nie ze względu na po prostu dobroć serca?
<coughs> Goodness!
Biedny Fuji.
Didn't you hear me?
Nie słyszałaś mnie?
I'm allergic to empathy!
Ja mam alergię na empatię.
It would literally kill me to be nice!
Zabiłoby mnie, gdybym był miły.
<sighs> I'd sell my soul if it meant getting paid.
Sprzedałbym duszę, gdyby to oznaczało, że dostanę hajs.
There's no need to go that far. You're right.
You can't work for free.
Dobra, chyba nie musimy się posuwać aż tak daleko. I masz rację, nie możesz pracować za darmo.
How much would it cost for you to keep helping us?
Ile by to kosztowało, żebyś dalej nam pomagał?
Well, it'd run you about, 100 million hell.
No, po zastanowieniu wydaje mi się, że przytuliłbym 100 milionów PL.
100 million?
100 milionów?
I mean, you can afford it. You own an nethership.
Przecież stać cię.
Plus, you just resisted arrest.
Jesteś właścicielką leadership. I właśnie stawiałaś opór przy aresztowaniu.
You're wanted all throughout Hinomoto now.
Teraz jesteś poszukiwana w Hinomoto.
Without me, you'll be caught in no time.
Beze mnie momentalnie cię złapią, a następnie zmuszą do popełnienia seppuku.
Then they'll force you to commit seppuku.
Seppuku? As in harakiri?
Seppuku? Tak jak w harakiri?
I don't want to do that!
Nie mam na to ochoty.
Calm down. I've got a special offer for you.
Uspokój się, mam dla ciebie specjalną ofertę.
Watching only is 1 million hell. Encouragement costs 10 million hell. And total support will run you 100 million. So, what'll it be?
Mogę ci zaoferować kilka pakietów pomocowych. Przyglądanie się za milion heli, wsparcie, ale na zasadzie chyba emocjonalnego wsparcia 10 milionów, a całkowite wsparcie, czyli że będę za ciebie walczył, będzie cię kosztować 100 milionów. Które wybierasz?
Watching only, encouragement, isn't my only real option the total support plan?
Oglądanie? Dopingowanie? Więc moją jedyną opcją jest tylko całkowite wsparcie.
Thought I heard something annoying. So all that squawking in front of the castle gate was...
Zdawało mi się, że słyszałem coś irytującego. Więc całe to skrzeczenie przy głównej bramie to
You guys!
wy.
He's finally here, huh? Udo's very own guardian devil.
O, wreszcie się pojawił.
Big Bull, the Protection Magistrate.
Nie wiem, czy to tłumaczyć jako szatan, może jako demon. Demon strażnik Ewdo, wielki byk. Okej, zobaczmy, czy się odblokowały jakieś miejscówki. Niestety nie. Jestem, nie ukrywam, zawiedziony.
No cóż, trudno. Mogę się odleczyć w międzyczasie.
Lost Lambs. This is the hospital.
Tak, zdecydowanie się przyda.
May God watch over you.
Dobrze. I wydaje mi się, że na tej konkretnej rundzie sobie poprzestaniemy. Zobaczymy, jak w następnym odcinku pójdzie nam walka z tymże wielkim bykiem. No i cóż, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Serdecznie zapraszam też do kolejnego odcinka. A na razie to tyle, także do następnego.
Here you go, Fuji! This is the legendary sword, Kanzan Musashi!
Kanzan Musashi?